Trudno było nam osiągnąć jakieś porozumienie. Był to czas, kiedy, pamiętacie Państwo, na tej sali była przedstawiona prezentacja przez pana Jacka Kolibskiego. Miała powstać West Marina Residence na jeziorze nad zbiornikiem Sudety. No, plany były, powiedzmy, ambitne. Mowa była o tym, że przed rokiem 2008 państwo znaleźli operatora, czyli inwestora, który chciałby nad zbiornikiem Sudety zainwestować. No potem kryzys <clears throat> roku, który się właściwie zaczął w 2008 roku i to powtarzam słowa pana Buczka i pana Jacka, no spowodował, że inwestorzy się wycofali, ci potencjalni, którzy byli tym zainteresowani.
W momencie zakupu, mając świadomość strategicznego znaczenia zbiornika wraz z pozostałymi terenami, byłem przekonany, iż nie będzie problemów z porozumieniem i współpracą z miastem. Dlatego po zmianie właściciela w 2006 roku nikt nie odczuł tej zmiany. Mieszkańcy korzystający ze zbiornika, ci, którzy wybudowali swoje domy wzdłuż kanału, częściowo go zabudowując, pobierający i odprowadzający wodę, Polski Związek Wędkarski, Polski Związek Działkowców, który zajął, zabudował moje nieruchomości, różne kluby i ośrodki organizujące imprezy. Wszyscy byli przekonani, że moja nieruchomość pod nazwą Zbiornik Sudety jest dobrem publicznym i mają prawo bez ograniczeń z niego korzystać.
Narosło tyle nieporozumień, narosło tyle dezinformacji, takie emocje są społeczne i one są uzasadnione, że wydaje mi się, że moja obecność może tutaj nieco Państwu przybliżyć, w oparciu o dokumenty oczywiście, przybliżyć rzeczywisty stan. Z drugiej strony czuję się zobowiązany, bo przecież na tej sali kilka lat temu prezentowaliśmy nasze zamysły inwestycyjne i Państwo podzieliliście opinię, zresztą zarząd miasta również, że jest miejsce na wspólną inwestycję, na realizację zadań publicznych w oparciu o infrastrukturę techniczną zbiornika, o prywatną własność, że jest takie miejsce i Państwo uchwaliliście najpierw studium, potem plan miejscowy, co było dla nas sygnałem, że idziemy w dobrą stronę. Ale pomimo kilku lat dzisiaj odnieśliśmy wszyscy porażkę. Ja patrząc na te zdjęcia i na te emocje i na to, co się pisze w internecie, powiem tak, jesteśmy wszyscy przegrani. I właściciele, i gmina, i społeczność lokalna.
Z jednej strony Państwo opracowaliście projekt, który na papierze, no papier wszystko strzyma, prawda? I on został mocno nagłośniony i obydwie strony się bardzo do tego przyczyniały i nas też w to wciągnięto jako radę.
Z drugiej strony my przygotowaliśmy plan zagospodarowania poprzedzony studium po to, żeby Państwu to umożliwić. Dzisiaj, kiedy pytam o ten zbiornik, Pan się wypowiada warunkowo. Więc proszę Pana, to w moim przekonaniu, do tej pory nieuprzedzony odnosiłem się do Waszego przedsięwzięcia, dla mnie własność jest rzeczą świętą. Tak zostałem wychowany, proszę Pana. Więc w tym układzie stawiam wielki znak zapytania, ponieważ nie rozumiem Pańskich intencji. A chciałbym, żeby one stały się jasne. I kolejna sprawa. Skoro Państwo kupiliście zbiornik, to jak mam rozumieć wypowiedź pana Kolipskiego, że no, Państwo jesteście w kłopocie, bo nie możecie piętrzyć tej wody. I w 12 roku dopiero miasto uzyskuje tytuł do tego, by ta woda mogła być piętrzona, czyli pozwolenie wodnoprawne.